Witam serdecznie, z tej strony Tuszkiewicz Marcin i zapraszam na najciekawsze scenariusze na nadchodzący tydzień. Zaczniemy od polskiej giełdy, przez polskiego złotego względem innych walut, no oraz inne instrumenty na szerokim rynku. Myślę, że jest na tyle dużo interesujących momentów, w których warto zwrócić uwagę na poszczególne walory, że te najciekawsze przedstawię w tym króciutkim nagraniu, a więcej zapraszam na wieczorne nasze spotkanie w Investio, które trwa godzinę i jest więcej czasu na to, aby przedstawić wszystko, co się na rynku dzieje. Ale zaczynając już naszą analizę, zapraszam na pierwszy wykres, wykres WIG-20. Na wykresie widać realizację formacji harmonicznej, która spowodowała wzrost do poziomu 38,2 i tam zostały wygenerowane już sygnały sprzedaży w postaci tego wisielca oraz jego potwierdzenia. Na razie można się spodziewać dalszych spadków. Jeżeli tutaj rynek nabierze impetu i przeleci przez poziom 2250, to spodziewam się już dalszego spadku. Niekoniecznie zatrzymamy się już na tym poziomie 2150, tylko polecimy niżej i trzeba na to zwracać uwagę i być na to gotowym. Natomiast kiedy tutaj popyt się pojawi, myślę, że zrealizujemy ten cel, który określiłem 2 tygodnie temu, właśnie na poziomie 2400 punktów. Jeżeli chodzi o polską giełdę, to ciekawie się zapowiada za pewien czas Lotos. Chciałem zwrócić na to uwagę, ponieważ warto przygotować sobie środki pod tą inwestycję. Póki co jest realizowana głowa z ramionami. Tutaj było potwierdzenie linii szyi, przetestowanie jej i teraz dalsze spadki. Jeżeli pokonamy poprzednie minimum, a powinniśmy to zrobić, to dalszym takim celem jest właśnie realizacja klasycznego zasięgu tej formacji, czyli dotarcie do poziomu 30 zł i 50 groszy. Co ciekawe, ten poziom jest bardzo istotny, ponieważ tutaj na poziomie około 29 i 50 groszy, 29 zł i 50 groszy jest bardzo ważny poziom, jeżeli chodzi o historię. Jak warto zwrócić uwagę na to, że ten poziom był wielokrotnie, wielokrotnie testowany i przynosił tutaj ważne, znaczące ruchy. Tak więc warto na niego zwrócić uwagę i jeżeli tam rynek dojdzie, to bardzo prawdopodobne jest, że się odbije do góry i da bardzo fajny ruch. Jednocześnie w okolicach września, 6 września wypada przecięcie się tego poziomu 29,44 z długoterminową linią trendu i jednocześnie jest to oczywiście w tej strefie, o której wspomniałem, która jest realizacją tej głowy z ramionami. Byłby to idealny moment do zawarcia transakcji, tak więc zachęcam do przyglądania.
Idąc dalej.
Idąc dalej, mamy spółkę Hawe, która się znajduje w takim bardzo wąskim kanale cenowym i dotarła do bardzo istotnego poziomu. Jednocześnie warto zwrócić uwagę, że do tej pory ten kanał był testowany zarówno z dołu, jak i z góry. Cały czas spółka chodziła między tymi dwoma poziomami. Natomiast ostatnimi czasy testowany jest już tylko górne ograniczenie tego kanału, a w związku z tym jest szansa na to, żeby tutaj rynek teraz jeszcze raz przetestował poziom około 20 czy 2 zł i 30 groszy i później od tego miejsca się już wybił. Po przebiciu poziomu 2,50 powinniśmy szybować już wyżej. Tutaj moim takim celem będzie osobiście 3,60. Jeżeli chodzi o rynek amerykański i akcje, dalej w mocy jest ta formacja, o której mówiłem na rynku Apple'a. Tutaj mamy podwójne dno. Rynek w zeszłym tygodniu przetestował tak jakby poziom wsparcia. Proszę zwrócić uwagę, jak dokładnie to wygląda. Pomniejszy wykres, może na wykresie dziennym to będzie widoczne lepiej. Tak, proszę zwrócić uwagę, że tutaj rynek spadł idealnie do poprzednich tych minimów. Tak, zatrzymał się i później z luką cenową otworzył się bardzo wysoko. Bardzo silny sygnał kupna moim zdaniem i powinniśmy realizować ten scenariusz, o którym wspominałem, czyli dotarcie do poziomu 545 dolarów za akcję. Więc zachęcam do zapoznania się i poszukania, być może warto tutaj zakupić te akcje. Idąc dalej, sam indeks amerykański jest w dosyć ciekawym miejscu, ponieważ proszę zwrócić uwagę, że tutaj rynek zaatakował szczyty w zeszłym tygodniu i spróbowali zejść niżej inwestorzy, natomiast nieudanie, tak? Ten cień u góry, ten cień od dołu sygnalizuje, że tutaj ten popyt się bardzo mocno pojawił, bardzo mocny popyt się pojawił. Jest szansa na to, żeby tutaj te szczyty zostały pokonane i pójść dalej na północ w kierunku dalszych wysokich poziomów. Kolejnym takim poziomem oporu prawdopodobnie będzie dopiero 16 380, ponieważ tam się znajduje kolejny poziom, kolejne zniesienie zewnętrzne Fibonacciego. Natomiast to jest oczywiście mierzenie z miesięcznego wykresu. Natomiast mierząc stąd, myślę, że takim poziomem docelowym dla pierwszego ruchu, jaki tutaj zjawi, to będzie poziom 1580 czy 15 800, bo tam wypada właśnie 127,2 mierzenia stąd. Tak więc tam prawdopodobnie rynek dotrze, jeżeli tylko pokonamy 15 520. W ciekawym miejscu znajduje się euro-jen, ponieważ jeżeli spojrzymy sobie na wykres dzienny, to warto zwrócić uwagę na to, jak tutaj rynek zareagował na poprzednie szczyty i utworzył formację, przynajmniej na razie, podwójnego szczytu. Formacja ta zostanie potwierdzona, gdy zostanie pokonany poziom około 125,54 jeny za euro. Do tego miejsca jest jeszcze bardzo daleko, jest ponad 500 pipsów, więc tutaj jest jeszcze trochę miejsca na spadki. Natomiast jeżeli nawet to nie jest podwójny szczyt, tylko konsolidacja, to dalej jest bardzo dużo miejsca do spadków. Warto na to zwrócić uwagę. Po pokonaniu tego poziomu 132,60, 132,70 spodziewam się wzrostu już na wyższe poziomy cenowe, bo tutaj ten poziom zostanie pokonany dosyć istotny, więc myślę, że tutaj będzie atak na poziomie około 138 jenów za euro. Ciekawie zachowuje się ostatnio australijski dolar. Tutaj próbują po raz kolejny pobić poziom oporu w okolicach 0,9290, 0,93. Natomiast w środę rynek bardzo mocno spadł, bardzo mocno i dotarł do poziomów wsparć i już niżej nie spadł. W czwartek już później były tylko ruchy ku górze. Dla mnie to wygląda jednak jak chęć wybicia się na wyższe poziomy cenowe, bo tutaj pomimo tego, że rynek zszedł troszeczkę poniżej minimum poprzedniego, to i tak bardzo mocno później znalazł wzrosty. Tutaj na wykresie dziennym widać taki mały okres konsolidacji. No zobaczymy, co się tutaj z tego wytworzy na wykresie godzinowym. Niemniej jednak tutaj formacja głowy z ramionami odwróconej bardzo dała duże wzrosty. Jesteśmy na ograniczeniach, ale mimo wszystko nawet jak patrzę sobie na wykres dzienny, to wydaje mi się, że powinniśmy wyjść wyżej. To jest zbyt mała korekta względem tego, co rynek spadł. Rynek nie odsapnął jeszcze tych spadków, więc wydaje mi się, że będzie przynajmniej próba dojścia do poziomu około 93,87. Zwłaszcza ten popyt się faktycznie znajduje na każdym wsparciu, gdzie jest. A natomiast aby tam dojść, musimy najpierw pokonać 0,93. Myślę, że to w nadchodzącym tygodniu będziemy mieli okazję ku temu, aby wykorzystać ten ruch ku górze. Nowozelandzki dolar jest dużo silniejszy, dużo silniejszy. Tutaj obserwujemy wzrosty już od zeszłego tygodnia po przebiciu poziomu, ostatecznie przebicia poziomu 0,79, przetestowania go od góry, no już później rynek ruszył mocno. Mamy wsparcie, czy mamy opór już teraz na poziomie 0,81, tam rynek już dwukrotnie był, więc jest szansa na to, żeby z tego miejsca też zaliczył korektę, ale wydaje mi się, że powinniśmy iść jeszcze wyżej, zwłaszcza jak spojrzymy sobie na wykres euro-dolara.
Na wykres dzienny. Znowu znajdujemy się na oporach, ale rynek bardzo konkretnie tam doszedł, tak? Bardzo zdecydowanie. A więc tutaj też jest możliwość taka, że będziemy szli dalej. No ale trzeba pamiętać, że jeżeli znajdujemy się na oporze, to nie kupujemy przed jego przebiciem, bo jest to bardzo ryzykowne. Należy poczekać na jego przebicie, ewentualnie przetestowanie. Natomiast w tym momencie dużo bardziej korzystne z punktu widzenia stosunku ryzyka do potencjalnego zysku jest sprzedaż z ustawieniem stop lossa powyżej szczytów z piątku. Zarówno na nowozelandzkim, jak i eurodolarze. Funt do dolara, ostatnia para walutowa, którą chciałem zanalizować. Znajdujemy się również na poziomie oporów, ale proszę zwrócić uwagę, jak ładnie zareagowaliśmy w 3 tygodnie temu na kanał cenowy, na dolne ograniczenie tego kanału cenowego. No i trzeci tydzień z rzędu idziemy do góry, więc jest tutaj szansa na to, żeby wpierw dojść do tej przerywanej linii w końcu, ale moim zdaniem powinniśmy szukać poziomów take profit na tej niebieskiej linii trendu spadkowego. Tyle z mojej strony dzisiaj. Serdecznie zapraszam jeszcze raz na godzinę 22 do Investio. Dziękuję serdecznie i do usłyszenia za tydzień. Miłego weekendu.